W Bibliotece Centrum Kultury w Piekoszowie odbył się konkurs wiedzy czytelniczej poświęcony jednemu z najbardziej znanych dzieł polskiego romantyzmu, Balladynie Juliusza Słowackiego. Wydarzenie wpisało się w ogólnopolskie obchody Tygodnia Bibliotek i zgromadziło uczniów z różnych szkół gminy, którzy z entuzjazmem stanęli do literackiej rywalizacji.
Musieli wykazać się bardzo dobrą znajomością Balladyny, powiedziałabym, że doskonałą znajomością Balladyny, bo konkurs miał wyłonić najlepszych y, czytelników i tak też było. Ale druga część konkursu polegała na tym, aby zaprezentować y, życie i twórczość Juliusza Słowackiego. I to należało zrobić w tak przystępny sposób, aby słuchacze się zainteresowali, no i żeby to było przyjemne dla ucha i dla oka. Oczywiście poziom był bardzo wysoki. Uczniowie niektórzy nauczyli się tej prezentacji niemal na pamięć. Jesteśmy, byliśmy zachwyceni i myślę, że każdy był zadowolony.
Organizatorzy nie kryli zadowolenia z frekwencji i poziomu przygotowania uczniów. Jak zapowiadają, podobne wydarzenia będą kontynuowane w kolejnych latach.
Młodzież przyjechała do nas prawie ze wszystkich szkół z naszej gminy, chętnie uczestniczyli w, w konkursie, zostali nagrodzeni, no, niektórzy wyszli tutaj z podwójnymi nagrodami, także się bardzo cieszymy. No i myślimy, że jak najbardziej w kolejnym roku przyjadą do nas, bo byli siódmo-, szóstoklasiści, więc myślę, że możemy się z nimi spotkać w przyszłym roku na kolejnym konkursie w ramach Tygodnia Bibliotek.
Uczestnicy konkursu nie tylko zaskoczyli swoją wiedzą, ale także charyzmą sceniczną, piękną dykcją i umiejętnością budowania nastroju. Jak sami przyznali, do konkursu musieli się przyłożyć.
Nie spodziewałam się dzisiaj pierwszego miejsca, przygotowywałam się bardzo długo. Konkurs był, naprawdę trzeba było znać niektóre szczegóły. Przygotowywałam się długo z moją wychowawczynią oraz z moją koleżanką z klasy, która też wystartowała w tym konkursie. Myślę, że konkurs był... Trzeba było znać szczegóły, ale były też takie rzeczy oczywiste, łatwe. Brałam już udział w takim konkursie i nie spodziewałam się takiego miejsca.
Konkurs Balladyna to kolejny przykład na to, jak skutecznie można łączyć tradycję z nowoczesną edukacją, zachęcając przy tym młodzież do odkrywania literackich klasyków w sposób ciekawy i angażujący.